Siemanko, witamy w kolejnym odcinku.
Siemaneczko i w dzisiejszym odcinku porównamy sobie dwie wyrzutnie od Jorge. Są to wyrzutnie Macrocosmos 2 i Macrocosmos 3. Obydwie wyrzutnie mają 10 strzałów, kaliber 20 mm.
Obydwie wznoszą się na 30, znaczy nie wyrzutnie, tylko wystrzały wznoszą się na 30 metrów i trwają po 16 sekund. Ich efekty to dwójki mamy złote i czerwone komety plus czerwone fale.
A do trójki mamy srebrne komety plus czerwone trzaskające piwonie, srebrne komety plus białe trzaskające piwonie, srebrne komety plus zielone piwonie i chryzantemy.
Piękny efekt.
Kurde, ale ktoś miał wyobraźnię, nie? Jak to pisałem?
Dalej mamy klasa F2 w obydwóch i
I obydwie wyrzutnie mają równe 100 gram neku.
tak, równiutkie.
Zobaczcie, tutaj jest 100 gram neku i tutaj jest 100 gram neku.
Tutaj macie ich kody, jakbyście chcieli sobie zobaczyć.
Za jedną jak i za drugą wyrzutnię musimy zapłacić około 15 zł. Czasami znajdziecie je trochę taniej, a my dzisiaj je sobie porównamy, zobaczymy, którą z tych wyrzutni warto sobie bardziej zakupić.
Niby identyczne, ale efektami na pewno się różnią, także lecimy do testowania.
Zaczynamy test i leci na początku Macrocosmos 2, czyli ta wyrzutnia niebieska. Oglądnijcie sobie dokładnie i napiszcie, jaką wyrzutnię wam ten Macrocosmos 2 przypomina. Tacy kurcze wierni widzowie i osoby, które oglądają, już pewnie wiedzą, ale napiszcie w komentarzach. Wiecie już czy nie? W podsumowaniu wam powiem, o co chodzi. Teraz leci trójka. A w trójce już będzie 10 wystrzałów, nie będzie żadnych, wiecie, rzymskich ogni. Zobaczymy, jak trójka na tle dwójki się zaprezentuje. Piroman drugi już odpalił i lecimy. I tutaj trójka, myślę, że na tle dwójki o niebo lepiej, ponieważ były lepsze efekty moim zdaniem. Crackling był i też było 10 strzałów, a nie 5 strzałów, nie?
W tej drugiej za każdym razem był crackling, nie?
Tak, tak. Obydwie nie miały finału, to też trzeba powiedzieć.
Tak.
Powiem tak, ładne w tej pierwszej były te ziemniaki, ale mimo...
Bardzo ładnie rozświetlały, nie? Uważaj, bo się żarzy jeszcze, więc nie podchodźmy.
Wiem, tamte też się żarzyło. Mimo to zamiast ziemniaka wolę strzał normalny, nie?
No ja tak samo myślę, że tutaj
Dwójeczkę.
wybiorę trójkę.
Jak?
Trójkę, nie?
No, tak.
Żółtą. Według mnie żółta wygrała, napiszcie w komentarzu.
To też myślę, że już zależy od gustu, ale według mnie ja bym wolał trójkę.
A to, co wam się pytałem na początku, z jaką wyrzutnią wam się kojarzy Macrocosmos 2, to wam powiem, że to jest idealnie to samo, co wyrzutnia Ying Yang z Biedronki za 17 zł, tylko po prostu w innej szacie graficznej. Także obczajcie sobie, oglądnijcie sobie jeszcze raz test Makrokosmosa dwójki i wam wsadzimy załącznik na końcu filmu do Ying Yanga i zobaczcie, że to jest naprawdę to samo, nie?
No, także dziękujemy za oglądanie. Jeżeli się spodobało, zostawcie łapkę, zadzwoneczkujcie.
Zostawcie suba, wlećcie do grupy na Facebooku, zobaczycie, co tam się ciekawego dzieje.
No i trzymajcie się, siemanko.
Elo!